Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym wyborze Turoka. Dzisiaj wystąpi nabytek do AZP, który niedawno wstąpił, 12qt. Pamiętacie akcję AZP kontrrekrutuje. Udało się naprawdę wielu bardzo fajnych ludzi ściągnąć nas do klanu, także jest bardzo miło i wreszcie gwarnie. No i tutaj kolega popisał się bardzo fajną bitwą. Wynik doskonały, a i sama gra bardzo fajna. Także absolutnie znajduje się w tej serii tylko i wyłącznie dlatego, że bitwa mi się spodobała. Jak wiecie, u mnie nie ma możliwości dostania się gdzieś tam po znajomości ze słabym wynikiem. Musi być naprawdę bardzo ciekawa bitwa. A myślę, że Hellcacika dawno nie było. Jednak czołg, który kiedyś był bardzo lubiany i bardzo często na randomach wykorzystywany, no teraz już ma po tym nerfie lata świetności za sobą. No i zobaczymy, co można jeszcze na Hellcacie ugrać. Pierwszy strzał w Panterę, 400 ponad metrów, także nie powinien tutaj być zaświecony. Zestaw taki typowo TD-kowy, czyli lornetka i siatka. Już nie pamiętam parametrów, 240 uszkodzeń, 160 przebicia. Losowanie na siódemki, czyli nie najgorsze. Aczkolwiek te oni, twarde bestie, także bardzo mięciutko nie jest, ale mamy na razie cały czas cele, które akurat tutaj się nam ładnie pojawiają. Udało się trafić tutaj. Ciężko, czasem jest tak, że nic nie przyjedzie, a czasem przyjedzie kilka czołgów, jest strzelanie. Akurat w tej bitwie złożyło się tak, że jest co strzelać. 365 metrów. Tamte czołgi, szczególnie Kawulec jest ślepy, także nie ma opcji, żeby nas zaświecił. Mamy 700 obrażeń. No i Kawulec tam z Rudym utknęli mocno. Niestety od wieży nie weszło. Hellcat ma mało amunicji, jeśli pamiętacie, także trzeba dosyć rozważnie z niej korzystać. Szkoda, że te dwa strzały były rykoszetami, celowanie po włazie. Mógłby być ten wynik jeszcze fajniejszy. Teraz wreszcie udało się trafić 900 obrażeń. Teraz gra Hellcatem jest no mocno TD-kowa. To jest czołg, który, zobaczcie do tyłu, jak on się rusza, jakby miał uszkodzonego kierowcę. Ten nerf jazdy do tyłu spowodował, że bardzo ciężko nim teraz się gra jakoś tak agresywnie jak medem, ponieważ prędkość do tyłu no blokuje nam jakiekolwiek szybkie wyjazdy, wycofanie się i strzał. Trzeba niestety grać nim nieco, nieco ostrożniej. Ten strzał niestety po gąskach, ale może teraz uda się trafić i wykończyć kawulca. Tak jest, 1100 obrażeń, pierwszy frag. Mamy bardzo ładnie, akurat w tej bitwie idealne cele, które nam się wystawiają pod lufę, także sytuacja bardzo, bardzo fajna. W tych czasach ciężko znaleźć sobie takie czyste przestrzały papierowymi czołgami.
A na lotnisku to już w ogóle. Akurat tutaj zdarzyło się tak, że byli wrogowie, także udało się prawie 2000 naklepać. Dickermack zabił swojego niestety. No i 4 do 5. Cały czas na razie gra z daleka. Ale ciężko tutaj wymagać od Hellcata na siódemkach, żeby walczył na mordowni. Mamy jeszcze fałeczkę, która nam tutaj pięknie podjeżdża. Także kolejna fajna pula hapsów. Około 400 metrów, także fałka nie jest w stanie zaświecić. Co prawda Dickera zaświeciła, nie wiem jakim cudem. Może akurat był gdzieś tam na końcu zasięgu rysowania. 4-6, 2400 obrażeń już. I mamy trzeci frag i 2,5 tysiąca obrażeń. Także wynik już bardzo, bardzo dobry jak na szósty tier. Oczywiście to jeszcze nie koniec. 6 do 6, sporo hapsów jeszcze jeździ. Teraz mamy żarówę. Jedna arta, ale bardzo łatwo i na pewno nie będzie trafić. Hellcat do przodu jeszcze jako tako jeździ, ale do tyłu no to już jest dramat. Ale też nie jest, jest to cień dawnego mobilnego Hellcata. Teraz można tak naprawdę znaleźć inne, lepsze te deki, które będą oferowały podobną mobilność, a i miały trochę pancerza. Obrót wieży również wolny. Nie pamiętam jak to było, ale trwało to bardzo długo. Teraz fajne zgęszenie na T-34-1. Gdyby nie miał zestawu naprawczego, to prawdopodobnie już by go wydoił do końca. 2800 obrażeń, 8 do 6. No i oglądamy, co nam się będzie działo dalej. Jeśli chodzi o hapsy, to nie mamy dużej przewagi. Wszystko jeszcze może się wydarzyć. Teraz nieco lepiej. No i patrzymy. Gra bardzo spokojna. Sporo obrażeń narobił. Zobaczcie, 570 HP ma 2800. Także jakąś misję zrób ileś tam więcej obrażeń niż pula HP. No to prawie, że pięciokrotnie już. Kolejny udany strzał przekroczony 3000. Bardzo dobry wynik. No i teraz celujemy w Iska. Także gra bardzo dobra. Najpierw strzelanie w to, co było wyświecone, teraz zmiana pozycji, wyszukiwanie sobie jakichś lepszych łakomych kąsków. No i przede wszystkim nie tracimy hapsów. I mamy więcej hapsów, tym możemy więcej zabrać przeciwnikom w późniejszej fazie bitwy. Teraz gonimy Meda 7 tieru, T-34-1 załadowany APCR. Udało się go wykończyć. No i widzimy ten Hellcat, no tak jak mówię, no nie jest to czołg, którym kiedyś zajeżdżało się wrogów i prawie że kręciło się karuzelę. Teraz już różowo nie jest. 3400 obrażeń, 5 fragów. Gramy dalej. Jeszcze parę hapsów jest. Tutaj jest pełna AT7. I to jest bardzo łakomy kąsek. Walczy z AT8.
Próbuje ten Hellcacik się troszkę rozpędzać, ale widzimy, jest nieco zamulony. Oni. Twardy cel. Zobaczymy, czy uda się go w ogóle przebić. Celowanie po włazie weszło po wieży, nie udało się. Przełączenie na PCR-a. Pocisk wstał 8 plus 1 haek, także niedużo. Szukamy tego Oni, ale już drużyna się nim zajęła. No i teraz ta AT7, która wykończyła tą AT8. Myślę, szkoda, że 12QT nie pojechał na niego wcześniej. Był zajęty, była fajna szansa go objechania, ale jeszcze nie wszystko stracone, ponieważ podjeżdża Dicker Max. Może zajmie go od przodu i wtedy idealnie byłoby go zajechać. Zobaczymy, co się wydarzy. 3400 cały czas. Tam był Oni, ale nie ma żadnego przestrzału. Także myślę, że idealnym rozwiązaniem będzie AT7 po prostu. Pełny AT7. Tylko wjechać mu na tyłek i mamy pełno darmowych hapsów. Zjeżdżamy. A, szkoda tego strzału, bardzo szkoda tego strzału. No i teraz jeszcze gęsi go Dicker Max i bardzo fajna sytuacja, kiedy AT7 staje zajechana od tyłu. Spokojne celowanie teraz, bez pośpiechu. W kółko ze zgęszeniem, bardzo ładnie. Teraz delikatny objazd i znowu w kółeczko ze zgęszeniem. Także bardzo ładne, spokojne zagranie, bez nerwów, pełna kontrola. 4000 obrażeń już, 4400. Także dojenie AT7 bardzo przyjemna sprawa. Nikt nam nie przeszkadza. Znowu gąska, już trzecia, różna. No i tutaj może haeczek by był lepszy na te kilka hapsów. 6 hapsów. Haek by był lepszym wyborem, zostałby jeszcze jeden pocisk, ale mamy 4600 obrażeń, 13 do 13. Wynik rewelacyjny jak na szósty tier, ponad 4600, rewelacja. Dychy się by nie powstydziły. No i teraz lecimy po artkę. Full HP, także zobaczcie, jak dużo 12QT zrobił obrażeń przy niestraceniu ani jednego hapsa. Także naprawdę bardzo dobrze rozegrane. Bardzo duży wkład w zwycięstwo. No bo wiadomo, że arta tutaj mogłaby to oczywiście zone-shotować, ale załadowany haeczek kręci się, ale wykańczamy. Obejrzyjmy sobie teraz screeny końcowe, bo jest na co zerkać. Mamy tutaj odznakę mistrzowską oczywiście, czołgistę snajper, duży kaliber oraz specjalistę.
Jeśli chodzi o expa, zerknijcie, 2042 czystego expa na szóstym tierze, rewelacja, oraz prawie 5000 obrażeń na Hellcacie, 7 fragów, także wynik no rewelacyjny, naprawdę rewelacyjny. Spokojne rozegranie bez nerwów, wykorzystanie atutów swojego czołgu. Asysty nie ma, 160, dystans 2200, zarobku również nie ma, ponieważ były APCR-y, praktycznie cała amunicja wystrzelana. Bitewka naprawdę świetna, także wielkie gratulacje. Tak myślę, Hellcatem w obecnych czasach grać się powinno, czyli ostrożnie, a kiedy można, to jakieś delikatne oflankowanie czy wjazd na tyłek. Dzięki, trzymajcie się, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.